Dzień dobry Państwu, Daria Kabała-Malarz, witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny wieczór, żużlowy wieczór z drużynowym Pucharem Świata. Przed nami baraż, z którego to oczywiście w nowej formule tylko jedna drużyna wjedzie do sobotniego finału, a zatem zapowiadają się nam bardzo ekscytujące zawody, na takie też liczymy i z moimi gośćmi, a są nimi dzisiaj Janusz Kołodziej, Grupa Azoty Unia Tarnów, choć chyba w tych najbliższych dniach to głównie reprezentant Polski po prostu.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, Janusz.
Dzień dobry.
I trener z Falubazu Zielona Góra, Rafał Dobrucki. Dzień dobry, Rafał.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Będziemy mieli okazję, panowie, przez kilkanaście minut sobie porozmawiać o tym, co ten baraż może nam przynieść, więc yy, zanim to, muszę spytać, co tam się dzieje u nas w kadrze, bo zgrupowanie, odcinek drugi trwa. Tak jest, Janusz, już jesteście w Bydgoszczy, choć w sumie nie do końca na stadionie.
E, no tak, e, ja tak naprawdę goszczę teraz tutaj, a natomiast e, zawodnicy są w hotelu. E, wszyscy będą razem oglądać te zawody i analizować e, w takim spokoju i, i razem, więc e, wydaje mi się, że e, będą wyciągnięte dobre sugestie. E, no a co do przygotowań, no to wiadomo, było ich bardzo dużo i wydaje mi się, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik.
Był trening w Bydgoszczy, był trening w Ostrowie. Jesteście przygotowani sprzętowo i mentalnie na to, co nam ma tutaj przynieść sobota? Tak się czujecie?
Jak najbardziej tak. Wszyscy włożyliśmy bardzo dużo pracy w to, żeby być dobrze przygotowanym. Trenowaliśmy w Bydgoszczy, trenowaliśmy w Ostrowie, byliśmy na zgrupowaniu. Tak, żeby razem wszyscy, wiadomo, porozmawiali i mogli się wyłączyć troszeczkę z tych nerwów, z tego wszystkiego. Więc wydaje mi się, że naprawdę wszyscy podeszli do zadania bardzo bojowo i, i robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby być jak najlepiej przygotowanym i wydaje mi się, że udało nam się no fajnie to wszystko poskładać do jednej całości.
Ten jeden raz w roku z drużynowym Pucharem Świata jest niezwykle ważny i pewnie tak samo ważne jest właśnie, by udało się jednak chłopaków zaciągnąć w jedno miejsce i dać im spędzić kilka, kilkanaście choćby godzin razem. Właśnie po to, żeby się skupić na tym jednym ważnym drużynowym zadaniu, które trzeba raz do roku wykonać.
Tak, no, zawodnicy wykonali już gigantyczną pracę, choćby po to, żeby tutaj się znaleźć, tak, w tej, w tej kadrze, bo jest naprawdę ciasno, kandydatów jest masa. E, żużel jest bardzo nieprzewidywalny, każdy z zawodników, e, którzy startują już choćby w, w, nawet w barażu czy, czy w eliminacjach, no każdy z tej czołówki nawet dziś zahaczył o jakieś problemy większe lub mniejsze, więc e, żużel dzisiaj no, jest bardzo, bardzo wymagający i trzeba być cały czas doskonale przygotowanym. I te kilka dni, które oni tutaj mogą spędzić razem, na pewno dobrze wpłynie na taki Na taki team spirit, jak się mówi, i, i, i to jest bardzo ważne w tym meczu, na pewno, żeby atmosfera była taka no, prawidłowa, prawidłowa.
Przed nami baraż. Panowie, ja już o nim powiedziałam, że ekscytujący. Z samej choćby formuły to nam wynika. Tak też wam się on zapowiada. Wiemy kto i my już też wiemy, co za chwilę zdradzimy naszym widzom, w jakim składzie pojawią się dzisiejsi e, reprezentanci Szwecji, Stanów Zjednoczonych, Australii, no i Czech.
Tak, dużo się mówiło o tym, dużo szachów, szczególnie tutaj drużyna duńska nam zafundowała kilka znaków zapytania. E, czy one się zamieniły już jakby w wykrzykniki, trudno powiedzieć.
Wykrzykniki zdecydowanie.
<clears throat> Trudno, e, trudno powiedzieć, ten eliminacje w Szwecji jakby odpowiedzi nie dały, kto tak naprawdę ma być w tym podstawowym składzie. E, wszyscy zapunktowali w miarę równo ci pretendenci do, do kadry, także na pewno menadżer duński będzie miał problem.
Ale Anders Seger od razu po tamtych zawodach powiedział, kogo wymienia, więc on chyba wątpliwości nie ma.
No, no nie powinien mieć przynajmniej.
Janusz, ty czy kadra w ogóle uważacie, że to właśnie Dania jest naszym największym rywalem na sobotę?
Ja powiem szczerze, że tutaj patrzę z, jakby z bardziej własnej perspektywy takiej, że wiadomo, że każdy będzie trudnym rywalem. Trzeba się na to przygotować na równi, nie można wybierać, że ta drużyna będzie trudniejsza, ta łatwiejsza. Wydaje mi się, że jakby było za łatwo, to też to by nie smakowało tak, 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 tak dobrze, więc no po prostu staramy się jak najlepiej przygotować, pojechać jak najlepiej, nie patrząc na to, jaki będzie rywal.
Natomiast młodzi Amerykanie tak naprawdę debiutują w ogóle na polskiej ziemi. Już nie mówię o polskich torach żużlowych, ale pewnie o tym jeszcze będzie czas wspomnieć. To teraz troszkę o tych, którzy dziś pewnie jednak bardziej główne role odegrają. Janusz, ty kiedy oglądałeś półfinały i ten z Kings Lynn, i ten ze szwedzkiego Västervik, to byłeś najpierw bardziej zaskoczony tym, jak w sumie gładko Anglicy wjechali do tego bydgoskiego finału, czy tym, jaką słabość okazali Szwedzi u siebie?
Na pewno najbardziej zaskoczyli Amerykanie, to jest po pierwsze. Wiadomo, że po jakby problemach Australijczyków Anglicy spokojnie to wykorzystali i widać, że bardzo pewnie dojechali do, do końca. Natomiast no, szkoda było tego początku Szwedów w Västervik, bo rzeczywiście może gdyby to się jakoś inaczej poukładało, to, to ta walka byłaby bardziej zacięta i taka bardziej wyrównana, natomiast Duńczycy jakby szybko odskoczyli. No i stało się jak się stało. No, dzisiaj na szczęście my...
Później Szwedzi popełniali jednak zbyt wiele błędów.
No dokładnie, tak jest, bo to już się wprowadza taka nerwowa atmosfera i, i nie jest tak łatwo. Natomiast no, na szczęście może dzięki temu dzisiaj baraż będziemy mieć bardzo ciekawy.
Znalazł, a ja od razu z pytaniem dotyczącym jednego wciąż z kangurów, czyli Darcy Ward i jego chęć po półfinałowej rehabilitacji, takiej samorehabilitacji za swój słaby wynik. No i pewnie e, życie nadzieją, że on tutaj w Bydgoszczy, pamiętamy choćby występ w Grand Prix, potrafi jechać jak z nut.
Na pewno tak, na pewno liczę na bardzo dobry występ, ponieważ no wiadomo, to są zawody nie byle jakie, tylko to jest drużynowy Puchar Świata i
Myślę, że na tym tle Janusz rywali, dzisiejszych rywali w barażu jest w stanie nam tutaj błyszczeć i dzisiaj, nie tak jak w półfinale, pociągnąć tę drużynę do finału
yy, <laughs> o jeździe Darcy'ego Warda za dużo yy, nie trzeba opowiadać, jak on dobrze jeździ, bo to jest niesamowity zawodnik i już to tyle razy udowodnił, że yy, ciężko naliczyć, ile on razy wygrywa, jakie robi postępy, jakim jest świetnym zawodnikiem, więc wydaje mi się, że dzisiaj tak naprawdę nie powinien mieć większych problemów jakby z taką, z takim dobrym wyczuciem siebie, motocykla i yy, wyczucie tej, yy, dokładnie tej atmosfery, tego wszystkiego, więc wydaje mi się, że Darcy w żadnym wypadku dzisiaj nie powinien zawalić tego meczu z tego względu, że wiadomo, no ostatnio chyba miał defekt.
i tego toru.
Dzisiaj, jeśli oczywiście ten sprzęt nie będzie tylko nawalał, a będzie mógł swobodnie jechać tak jak to ro- zawsze robi, to podejrzewam, że nawet koło kompletu mógłby gdzieś tam pojechać.
No pecha miał niez, niezwykłego. Stefan, panowie, czysty, niczym nieskażony entuzjazm. I to tak u tej młodzieży amerykańskiej, jak i u pana profesora Grega Hancocka. I o niego spytam ciebie, Januszu, czy ktoś taki, z taką naturą, taką osobowością i takim żużlowym doświadczeniem jest w stanie nawet zawodnikom takim jak Max Ruml czy Gino Manzares, mającym no, bardzo znikomą wiedzę o tym, na, jakich, na jakim torze przyszło im tutaj startować, jest w stanie przekazać taką porcję wiedzy, żeby to robiło różnicę? Czy to trzeba jednak samemu sobie wypracować?
Wiadomo, że najlepiej jest samemu doświadczyć pewny, pewnych rzeczy, natomiast Greg Hancock jest na pewno dużym wsparciem dla tych zawodników, ponieważ jest niesamowitym człowiekiem, niesamowitym żużlowcem, ma niesamowitą wiedzę, jest mega spokojny, potrafi to normalnie przekazać. Na pewno też potrafi wszystko przekazać tak jak jest, nie, nie, jakby nie okłamując, nie, nie mówiąc dokładnie, bo niektóre osoby po prostu tak robią, że, że nie chcą za dużo powiedzieć, żeby jakby nie dawać szansy innym, bo jednak patrzą na to, że dużo, no dokładnie, dużo mnie to kosztowało pracy na przykład yy, i dlaczego teraz mam wszystko jakby dawać na tacy, no dokładnie, więc yy, nie wszystkich stać na to, natomiast Greg Hancock od razu jak leci, yy, może spokojnie wszystko zdradzić i dla niego to nie jest problem.
Nie przekłamując rzeczywistości. Kiedyś przyjdzie mi z nim rywalizować. Sprzedać know-how. Oto jak nieraz jeszcze przy starym regulaminie drużynówki mówiliśmy, próbowaliśmy kalkulować, tak? Czy trzeba wygrać półfinał, czy jednak zająć miejsce dające start w barażu. Ty zwykle którą opcję prezentowałeś, Janusz? Mówię do ciebie jako do reprezentanta Polski.
Bezpośrednią drogą z półfinału do finału?
Ja powiem tak, że w tym roku na szczęście nie trzeba było kalkulować, bo są takie przepisy, jakie są.
To już odpowiedź na inne pytanie, jeśli mówisz na szczęście.
No, a
Czyli, że to dobrze, że jesteście rozstawieni bezpośrednio i
tak jest. A wydaje mi się, że patrząc na starsze lata, to samo przez się tak wychodziło i ym, jechaliśmy w półfinałach i wcale nam to na nic złego nie wyszło, wręcz odwrotnie, na, na dobre, więc y, było w porządku, a w tym roku jest jak jest.
że niezwykle ważne zadanie i dobrą pracę wykonał nie tylko dla siebie Kim Nilsson, ale też dla drużyny, bo on jako debiutant tak wchodzi w zawody, myślę, że od razu czuje się zdecydowanie bardziej pewny siebie. No i też drużyna szwedzka wie, że ma czterech w składzie.
No tak, bardzo dobrze zawody się zaczęły dla Szwedów, pomimo że wiadomo, Grek wyprzedził Kima. Natomiast no, kolejne biegi pokazały też to, że wyniki są zadowalające na pewno Szwedów.
Zobaczymy. Przyniosła nam druga seria także czeskie zwycięstwo biegowe. Václav Milik, jak mówił mi Przemek Pawlicki przy okazji obecności w studio ostatnio, śmieją się zwykle jego polscy koledzy, bo Václav Milik ma na swoich siedzeniach chyba w busie takie zagłówki z napisem Wacek. Wiadomo, że bardzo, bardzo śmiesznie to brzmi dla jego polskich kolegów. To jest zawodnik, który może nam na stałe się wpisać do tego żużla na najwyższym poziomie, poziomie. Twoim zdaniem, Janusz?
No widać właśnie, widać po tych zawodach, jak i po tych zawodach w Västervik, że naprawdę potencjał w tych zawodnikach młodych czeskich jest bardzo duży.
Wciąż niezwykle młody.
Jadą pewnie na motocyklu bardzo dobrze. Wiadomo, że ostatnio o, Czech, o Czechach się zapomniało, bo jednak rzeczywiście ten poziom u nich po Aleszach Drynlach opadł i tak troszeczkę jest cicho. Natomiast teraz ci zawodnicy przypominają o swoim kraju, o, o sobie, więc fajnie, że tak jest, że, że, że na południu też, też ktoś zaczyna dobrze jechać i że coś się dzieje.
Zbuntowała nam się taśma, a my ten bunt wykorzystamy, bo nie mieliśmy w końcu okazji powiedzieć o tym, co się w trzeciej serii jeszcze stało, a to dopiero teraz, a ta trzecia seria też swoją drogą była niezwykle emocjonująca. Ja najpierw od tych super bieżących wydarzeń zacznę i od ciebie, Januszu, bo ta walka o finał jest niezwykle zacięta, ba, kto by pomyślał, że mogą tutaj tak bardzo też straszyć momentami Amerykanie. Ale jak myślimy Szwecja, Szwecja czy Australia, to ty kogo byś sobie wybrał do finału? I nie zgadzam się na odpowiedzi typu szanuję każdego rywala i tak dalej.
Ale tak jest.
<laughs> Dziękuję ci serdecznie.
<laughs> Ale szczerze mówiąc, ja cały czas jakby trzymam kciuki za tymi słabszymi, czyli wydaje mi się, że w tym momencie jest to Szwecja, bo cały czas walczy, wiadomo, raz jest u góry, raz jest na dole, ale generalnie widać, że, że no naprawdę muszą cały czas pilnować tego wyniku.
Teraz właśnie przy tym ostatnim biegu, który właśnie był, też szkoda było Bergsona, bo, bo widać było, był bardzo szybki, brakło tylko mądrej jazdy i za szybko, po prostu za szybko zaczął robić jakieś manewry wyprzedzania i przez to stracił niepotrzebny punkt, ale jedziemy dalej.
Właśnie myśląc o takim filarze, jakim jest bez wątpienia dla reprezentacji Szwecji Andreas Jonsson, pomyślałam sobie, że zawody takie jak te często nam kreują nowych bohaterów, tak? Bo Andreas Jonsson, to was pytam, źle spasowany, nie do końca dobrze spasowany z dzisiejszą nawierzchnią w Bydgoszczy, czy po prostu popełniający zbyt dużo błędów, które nie przystają do zawodnika taki, takiego, jakim jest on, też pozwala mówić nam więcej o innych Szwedach.
No, według mnie cały czas szuka jakby jakichś ustawień, cały czas widać na to, że stara się jak może, natomiast nie za każdym razem mu to wychodzi. Natomiast cały czas, tak jak właśnie wcześniej mieliśmy informacje z parkingu, mechanicy szukają razem z nim, nie wiedzą do końca co zrobić, ale no widać, że starają się.
Nazwiska, rozmawiamy o tym, co nam przyniosła ta czwarta seria. Darcy Ward, Janusz, chyba zrobił coś niezwykle ważnego dla Australii. Mówię też w takim kontekście mentalnym. Wprowadzając w tej końcówce, najbardziej e, decydującym momencie zawodów, dużo spokoju.
No dokładnie tak, bo optymistycznie mogą podejść teraz do jakby ostatniej serii. Darcy pojechał świetnie na pierwszym łuku i później tylko pilnował e, swojej dobrej pozycji, czyli, czyli dobrego toru jazdy. Nie pozwolił sobie na jakiś błąd i, i dowiózł te trzy punkty, pewne trzy punkty.
Reprezentacja Polski. Co czuje zawodnik w takiej sytuacji, w jakiej znalazł się Edward Krczwarz? Janusz, jest szansa na reakcję, czy to tylko impuls?
Na pewno dużą złość, bo większość zawodników jeździ bardzo czysto, natomiast była podobna sytuacja, gdzie, gdzie on zachował się czysto, bo zostawił Nils miejsce. I rzeczywiście tak było, natomiast gdy on już był z tyłu, kolega nie zostawił mu tego miejsca, pojechał dokładnie z krawężnika do samej bandy, docisnął go, mogło to się tragicznie skończyć, na szczęście wyjechał jakoś cało z tego, ale no, na pewno jest dużo złości i, i tak być nie powinno, bo to prowadzi tylko do tragedii.
Ty, myślę, oglądając dzisiejsze zawody, poprawnie jeśli się mylę, patrzysz nie tylko na Szwedów, Australijczyków, ale patrzysz też na ten bydgoski tor, na to, jak on się zmienia i już pewnie twoja głowa odjeżdża y, finałowe sobotnie zawody. Tak jest?
No tak, taki jakiś plan się już powoli układa w głowie. Oglądam cały czas tor, jak jest zrównany, co się z nim dzieje, ile jest polewany. Ehm, podglądam, jak zawodnicy jeżdżą po pierwszym łuku, później co robią. Staram się jakoś to wszystko analizować.
Ktoś coś cię zaskoczyło?
Że sobie tam szybciutko w telefonie, w notatkach ująłeś?
Nie, muszę to szybko układać w głowie, bo yy, nie nadążyłem tego wszystkiego opisać. E, a podczas jazdy już trzeba mieć tak wszystko zakodowane w głowie, że trzeba tylko wykonywać. Więc yy, no, mocno, mocno analizuję cały czas yy, wiele sytuacji. Mam nadzieję, że nie będę popełniał zbyt wielu błędów, a wręcz nie można tych błędów popełniać.
I tego ci właśnie życzymy sobie oczywiście również. Kto jak kto, Marek Cieślak ma głowę na karku i zapewne o to nie możemy mieć co do tego żadnych wątpliwości, że on już wszystko wie, co trzeba nam zrobić, choćby teoretycznie w finale w sobotę.
No dokładnie tak, chyba dowodów nie trzeba na to, ponieważ tyle razy, co trener yy, zdobywał Puchar Świata i, i yy, jak to dobrze, jak sobie radzi w lidze, pokazuje, że, że naprawdę ma dobrą głowę, yy, która umie tym wszystkim kierować, więc no, wydaje mi się, że, że wydaje mi się, że yy, do tych zawodów trener będzie świetnie przygotowany.
Laurka wystawiona.
Dzisiejszego meczu.
Przyznaj szczerze, Janusz, ty myśląc o rywalach w finale, tak i najmniej uwagi poświęcasz Brytyjczykom?
Znaczy, to jest tak, że o rywalach się mniej, myśli jak najmniej, bo myśli się o tym, o sobie, o tym jak jechać, o odpowiednich ustawieniach, o odpowiedniej ścieżce jazdy, a nie myśli się totalnie o rywalach, bo to jest jakby troszeczkę ujmowanie sobie możliwości, żeby wygrywać, więc no, trzeba być totalnie skupionym na sobie.
No i cudowne jest w żużlu to, że czasami oglądamy na torze piękne pojedynki człowieka, który ma lat czterdzieści cztery, nazywa się oczywiście Greg Hancock, i faceta, który dziś też pokonał niejedną barierę, lat dwadzieścia dwa, Darcy Ward. To było też przepiękny obrazek.
No na pewno tak, jest to bardzo miłe i fajnie się to ogląda, bo jakby nie ma jakby te, takich kategorii, że ten zawodnik już jest słaby, ten jest młody, to będzie bardziej odważniejszy. Liczy się wszystko, doświadczenie, całokształt yy, doświadczeń jazdy.
Patrzymy właśnie na wyścig, o którym wspomniałam, to był bieg dziewiętnasty. Proszę, Janusz, w takim razie dokończ swoją myśl, jeśli możesz, skomentuj też to, co widzieliśmy w wyścigu dziewiętnastym.
No właśnie tutaj jest potwierdzenie właśnie, zawodnik Greg Hancock, który ma swoje lata, potrafi świetnie pojechać na pierwszym łuku, yy, idealnie wręcz, już tyle razy tutaj był i jeździł na tym torze, że wie jak pojechać z tego pierwszego pola, bo jednak do usypanego było bardzo daleko i jest szansa, że może to stracić. Yy, Tutaj widząc, jak prowadzi bieg, widać, że cały czas wybiera jeszcze optymalne ścieżki takie, żeby Darcy nie dał mu rady, nie wyprzedził go. I widać, im bliżej mety jest, tym Darcy jakby się coraz bardziej zbliża, bo czasami na takim torze jest łatwiej jechać z tyłu niż z przodu, bo nie widzimy, co rywal tak naprawdę robi. No w tym momencie widać, że Greg właśnie idealnie pojechał środkiem toru, przymknął krawężnik, pojechał właśnie tą krótką ścieżką na ostatnim łuku i wygrał ten bieg zdecydowanie, a jeszcze na przeciwle- przeciwległej prostej Darcy praktycznie dotykał jego tylnego koła.
Do Was na koniec zapewne wiecie, a Państwo zapewne pamiętają. Mówiliśmy o tym przy okazji naszego półfinałowego studia. Grzegorz Knap, historia tragiczna i niestety dobrze nam znana i próba zebrania środków pieniężnych dla rodziny Grzegorza. Ostatnio w moim studio Krzysztof Cegielski przekazał swój niezwykle dla siebie ważny puchar. Dorzucicie coś?
Ja, ja już e, oczywiście dorzuciłem i e, oczywiście prosimy Państwa o, o wsparcie, bo to jest, e, aukcja jest przeprowadzona na stronie polski żużel kropka p l i zachęcamy Państwa do udziału w tej licytacji.
Polski żużel.
Mnóstwo gadżetów, na pewno e, każdy znajdzie coś dla siebie z nowych rzeczy, rzeczy e, w stylu retro. Robert Noga, pozdrawiam przy okazji Roberta, dba o to, żeby mm, było masę atrakcji, no i cel, cel na pewno bardzo szczytny.
Cel niezwykle szczytny. Masz pomysł, co z twojego pokoju zdobyczy może trafić na tę aukcję?
Tak,
Przepraszam, ale już tak przyjęłam, że na pewno coś dasz.
no jasne. Z Krzysztofem już rozmawialiśmy i ja też podaruję puchar. Jeszcze muszę dokładnie wybrać, który to będzie.
To Państwo w takim razie wkrótce pewnie się przekonają. Polski żużel kropka p l. Proszę odwiedzić tę stronę i e, spróbować znaleźć coś dla siebie, a tym samym bardzo wspomóc rodzinę tragicznie e, zmarłego Grzegorza Knapa. My, drodzy Państwo, żegnamy się już dzisiaj z Bydgoszczą i z barażem. Razem ze mną w studio byli Rafał Dobrucki z Parfalubas Zielona Góra i Janusz Kołodziej.
Dziękuję bardzo.
Ostatni taki wolny dzień. Dziękuję Ci, Janusz.
Dziękuję. Ja przy okazji chciałem wszystkich zaprosić na finał. Dzisiaj zawody.
Odbierasz mi robotę.
<laughs> Dzisiaj oczywiście jestem zawodnikiem, będę jeździł, więc postaram się kogoś zaprosić. Dzisiejsze zawody potwierdziły to, że było dużo ciekawej walki, więc bardzo wasza pomoc w kibicowaniu nam będzie potrzebna, więc bardzo zapraszamy. Kto może, to do Bydgoszczy, kto nie może, to przed telewizorem i będziemy, bądźmy, zdobywajmy to wszystko razem.
Ja od siebie dodam, choć zawsze nam zależy, żeby jak największa państwa grupa zasiadła przed telewizorami, ale w sobotę najważniejsza jest polska reprezentacja. Kibicujmy, jeśli ktoś jeszcze nie podjął decyzji, czy zasiąść przed telewizorem, czy jednak może wybrać się do Bydgoszczy i tu głośnym dopingiem wspomóc naszą kadrę, to zapraszamy. Wiemy, że wciąż całkiem sporo biletów czeka na kibiców, a zatem wszyscy w sobotę ściskamy kciuki. No i <laughs> ćwiczymy gardła pewnie dość poważnie. Australia, Dania, Wielka Brytania i Polska to jest obsada finału. Ten finał na naszej antenie oczywiście na żywo z Bydgoszczy o godzinie osiemnastej trzydzieści w sobotę w Canal Plus Family. My już dziś bardzo dziękujemy za wspólnie spędzony żużlowy wieczór. Z Bydgoszczy żegnają się z Państwem Tomasz Dryła, Krzysztof Cegielski, Rafał Dobrucki, Janusz Kołodziej oraz nasi reporterzy Gabriel Waliszko, Michał Łopaciński. Dziękuję bardzo panowie raz jeszcze. Do zobaczenia,
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dobranoc.
powodzenia. Proszę nie dziękować, powodzenia w sobotę. Do zobaczenia z Państwem, dobranoc.